Byli Żydzi i byli w mniejszości Polacy. No i to taka jakby zjednoczona Europa tuż po wojnie tam się w tej Legnicy taki tygiel się stworzył, bardzo przez to ciekawy. I każda z tych mniejszości narodowych miała różne swoje historie, bardzo ciekawe, czasami tragiczne, czasami zabawne. I ja żyłem wśród tych opowieści, wśród tych historii. Jedną z tych historii to było to, co mi mama opowiedziała o tej Rosjance. Jej grób do dzisiaj w Legnicy jest na cmentarzu, otoczony właśnie pamięcią i opieką, dlatego zwraca na siebie uwagę, bo inne groby są po prostu jak to groby, miasto dba, żeby nie zapadły się, nie były jakieś zarośnięte, ale tam są zawsze świeże kwiaty na tym grobie, palą się znicze i to mnie wtedy jeszcze jak ja pytałem, bo jeszcze były świeczki, jeszcze zniczy nie było, ja zapytałem wtedy mamę, dlaczego ten grób jest taki właśnie inny. I powiedziała, że to miasto kocha tą Rosjankę, bo ona pokochała Polskę najpierw, polską kulturę, później zakochała się w Polaku i umarła z miłości.
Nawet słyszałem, że po pokazie przedpremierowym, prapremierowym właściwie, który miał miejsce w Legnicy, rozpoczęły się swego rodzaju pielgrzymki do tego grobu.
No bo tak, bo to moje, powiedzmy, pokolenie jeszcze parę lat po mnie, myśmy wiedzieli, gdzie jest ten grób, znaliśmy to z opowiadań naszych rodziców, a już później następne pokolenia, no jak to zawsze bywa ze stosunkiem do historii, troszeczkę sobie to odpuściły w zapomnienie. A teraz jest znowu moda na tą właśnie, na tą historię, w ogóle zaczęła się moda, jak się dowiaduję, na przeszłość radziecką Legnicy, bo chcą zrobić takimi czerwonymi gwiazdami, poznaczyć chodniki, jezdnie, budynki, gdzie byli Rosjanie i takim marszrutem wycieczki takiej zrobić, śladami wojsk radzieckich w Legnicy. I to ma być w przyszłym roku w Legnicy uruchomione podobno. Wszystko to z powodu mojego filmu. No.
Bardzo ładnie.
No nie wiem.
Przeczytałem, że wychowywał się pan w bezpośrednim sąsiedztwie takiego zamkniętego radzieckiego osiedla wojskowego. Także rozumiem z tego, że już od dzieciństwa miał pan możliwość przyglądania się ich życiu, przyglądania się Rosjanom, potem też przez lata swojego dorosłego życia. I chciałem zapytać, w jaki sposób to wpłynęło na sposób, w jaki pan portretuje Rosjan w swoim filmie.
To znaczy, rzeczywiście jest czymś innym, jak się zna Rosjan, nie wiem, z gazet, z czytanek, bo wszyscyśmy się musieli uczyć wtedy rosyjskiego, a czymś zupełnie innym, jak ich się zna bezpośrednio. I to były lata 60. No Państwo teraz tego pewnie nie pamiętacie, ale To były pierwsze loty w kosmos, pierwsze te bomby wodorowe, te super rakiety, które Rosja jako imperium światowe budowało, a ci Rosjanie w Legnicy przemycali złoto, sprzedawali Polakom, a sobie kupowali kaszę, mąkę, taką wełnę w motkach i wysyłali to do swoich rodzin w Związku Radzieckim, bo inaczej oni by tam umarli z głodu. Ja myślałem wtedy, już wtedy, to coś mi tu nie pasuje, tu z jednej strony takie imperium, a z drugiej strony ludzie głodują, coś to jest nie tak. I tu, jak już się pojawia pierwsze pęknięcie w takim obrazie człowieka radzieckiego, co nie gniotca, nie łamiotca, to zaczyna się człowiek przyglądać, prawda, bliżej. I w miarę upływu czasu oni zaczęli coraz więcej różnych rzeczy ciekawych, a przerażających o życiu w Związku Radzieckim opowiadać. I myśmy powoli zaczęli odkrywać, że to są biedni ludzie po prostu, którzy żyją pod straszliwym reżimem. A jeszcze moja mama cały czas powtarzała, bo mówiła się, to są przede wszystkim ludzie, nie mówcie, że kacapy, Ruscy. Przede wszystkim to są ludzie, mówi. Są tak samo wśród nich i wredni, i okropni, źli. Są oczywiście ci nawiedzeni ideologicznie, politycznie, ale przede wszystkim to są ludzie i trzeba zawsze zobaczyć w nich ludzi. I najlepszym dowodem było chyba tego, że nie są oni taki, jak propaganda głosi, to właśnie te na przykład potajemne, u mnie też to jest ta scena, potajemne chrzty. To straszna odwaga była z ich strony zrobić coś takiego. Bo to gdyby ich przyłapano, to był koniec. U nas nasi też się bali członkowie partii, a już sekretarz to w ogóle, prawda, gdzieś posyłali dzieci, jak szły do komunii pierwszej, to dzieci szły zawsze na drugi koniec Polski, gdzieś tam u rodziców, żony przeważnie na wsi, żeby nikt nie wiedział, bo też woleli, żeby tego nikt nie wiedział. Ale ten strach to był bez porównania z tym strachem, który musieli pokonać ci Rosjanie, jeżeli chcieli na przykład ochrzcić swoje dziecko właśnie.
Ale jednak w filmie pokazuje pan bardzo różnych Rosjan, różne ich postawy i tych przerażonych właściwie tym, co się z nimi zaczyna dziać, i tych właściwie po wszelkich stronach barykady, po wszelkich stronach muru.
No bo to na tym właśnie polega prawda, to co przed chwilą powiedziałem, że nie ma jednego kacapa. Co sobie mówimy, kacap i koniec. Tylko jest i major KGB, ale on jest też widać, że on się boi z kolei tego politycznego, bo jak on nie zrobi tego, to co ma zrobić, to ten polityczny za chwileczkę złoży na niego donos. I to nie jest, że on jest majorem KGB, on za chwileczkę będzie miał też wielkie problemy. Jak politycznie nie zrobi tego, co powinien zrobić, to major KGB na niego zapisze donos. To było tak, te ich relacje były jakby oparte na strachu, te relacje. Ale z drugiej strony mamy, to jest nie moja opinia, bo ja nie mnie się wypowiadać, ale męża Wiery, czyli zdradzanego Rosjanina, to w Legnicy dostał straszne brawa po projekcji, bo weszła na scenę Swieta Chodczenkowa, dostała brawa za kreację Wiery. Później wszedł Dima Ulianow, dostał jeszcze większe brawa, co mnie zaskoczyło. Ja mówię, matko, a dlaczego tak mu strasznie bijecie brawa? A panie, które były na sali, mówią, matko, żeby nas ktoś tak kochał, jak on kochał ją, jaki on jest anioł.
No także no, nagle zrobiłem no, z Rosjanina anioła, proszę pana, to kto wie, czy za to jeszcze nie odpowiem. Ja już i tak, proszę pana, zepsułem święto polskiego kina w Gdyni. No. Teraz jeszcze z Rosjanina zrobiłem anioła. No nie wiem, co mnie czeka. W każdym razie liczę na państwa w razie czego jakieś wsparcie, paczki czy coś. To...
Ten pokaz w Legnicy prapremierowy był nie tak dawno, raptem 17 września. I może mógłby pan jeszcze coś więcej powiedzieć, jak publiczność tamtejsza odebrała ten film? Ludzie, którzy albo byli świadkami tych zdarzeń, albo słyszeli, podobnie jak pan w dzieciństwie, o tej historii?
Myśmy się bali tego pokazu. Mówię o wszystkich twórcach tego filmu, bo to wiadomo, jak to jest. Pokazujemy w Legnicy film, który się dzieje w Legnicy. No będą siedzieli i mówią, no tak nie było. To nie, te przejścia tego tu nie było. No nigdy ten plakat taki tutaj nie wisiał. O, ja pamiętam, nie wisiał w rynku taki plakat. No, baliśmy się, że będzie takie się czepianie, czyli nie te guziki później w mundurze i tak dalej, i tak dalej. Więc tego się obawialiśmy najbardziej. Na szczęście nie doszło do takich gorszących scen. Opowieść na tyle poniosła i przykuła uwagę tych szperaczy w drobiazgach, że albo zapomnieli, że mają śledzić i sprawdzać, czyli jak dopiero wejdzie film na ekran, to się zacznie taka wiwisekcja. Po prostu ujęło ich tylko to, że się to dzieje w ich mieście.